Dzień dobry, kochani, witam Was z lasów pod Miliczem, gdzie jesteśmy na zbiorach jagód. Mamy czerwiec i jagody w lesie rosną jak szalone. E, oczywiście zawsze zbierając te jagody pamiętam o tym, że są to też e, owoce, e, którymi żywią się zwierzęta, więc nie oczyszczamy kwiatków, e, krzaczków <laughs> do zera, tylko zawsze zostawiamy owoce też dla innych zwierząt. No, wydaje się, że tych owoców jest tyle, że nie ma szans, żeby wszystkie wyzbierać, ale ja tu na razie zbieram sobie do małego słoiczka, e, głównie dla Miłosza, który jest fanem owoców czarnych, jagodowych. Tak, więc słuchajcie, pokażę Wam, jak to tu wygląda. O, o, zobaczcie, pełne krzaczki owoców, pięknych, dużych. Zresztą w takim lesie sama chciałabym rosnąć, gdzie jest tyle pięknego słońca i ciepłego, no i po deszczu oczywiście lasy.